Cześć, witajcie, Julia C. Witam Was w kolejnym odcinku unpackingu. Jak pewnie widzicie, mamy tutaj taką paczkę. Na razie nie będę Wam mówić, co w niej jest. Potem zobaczycie. Okej, napisana folia, jak widzę. Dobra, uu, to jest tak zapakowane. Już pewnie się możecie domyśleć, bo widać napis, ale to nieważne. Zaraz tu... Aha, to chyba nie trzeba przecinać, tak mi się wydaje. Chociaż... Tutaj trzeba taśmę piękną. Ech. Czyli muszę się jakoś z tym uporać. Także chwila. Chwila dla mnie, żeby się uporać z otworzeniem tego i nieuszkodzeniem przy okazji. Um, dobra. Ech. O, już widzę to piękne pudełko. Tak. Słuchajcie, widzę to piękne pudełko. Zaraz się dowiecie. Pewnie po tej taśmie się możecie domyśleć, co to jest, ale... No, ja nic nie będę zdradzać, ja nic nie mówię, ja nic nie gadam, ja nic nie, ja nic nie gadam. O, a, aha, tak, udało się. Hej, łobuzy, dziękujemy za zakup naszego produktu. Mamy nadzieję, że Ci się podoba i, i będziesz jego dumnym posiadaczem. Pamiętaj, że jeśli udostępnisz zdjęcie z hashtagiem hej łobuzy, to polubimy Twoje zdjęcie. Od nas sklep na Instagramie, sklep Stylizacji T V i dodaj hashtag hej łobuzy, love you bye Stylizacji T V. O, dziękuję. Jak pewnie się możecie domyśleć, jest to, jest to paczka od sklepu Stylizacji T V. Więc zaraz się dowiemy. O, jakie to piękne, kurczę. Patrzcie. Jej, ale fajne to. Okej, dobra. O, ale ładne. I to jest właśnie case, mój nowy case na telefon, jak się cieszę. Dobra, otwieramy to. Ach, piękność moja. Dobra, nieważne, już, już się uspokajam, już się uspokajam. Ale on piękny. O, mm. Jak widać, jest gumowy. To w sumie dobrze, jak dla mnie. O, mam tu wszystkie, widzę, takie o. Wszystkie wycięcia ma, super. I w ogóle te frędzelki, czy jak to tam się nazywa, piękne to. No, ale bardzo dziękuję. Sklep Stylizacji T V. Trochę czekałam, aż to do mnie przyjdzie, ale bardzo dziękuję. Dziękuję za ten piękny liścik. Bardzo ładny jest.
No. <laughs> Więc no. Może, o, wiem. Ym, pokażę wam, y, założę ten case na mój telefon i wam pokażę, jak on. Jak widzicie, mam y, iPhone'a pięć i to jest właśnie, ja właśnie założyłam ten piękny case. Bardzo jest ładny. Jeżeli, jeżeli znacie sklep Stylizacji T V, to pewnie wiecie, że to jest y, case z nowej, neonowej kolekcji. On mi się najbardziej podobał z tych wszystkich. Jest piękny. Mimo że ja mam czarny telefon, to naprawdę bardzo dobrze się prezentuje. Tak, możecie pierwszy raz zobaczyć mój telefon na kanale. Tak. No nieważne, <clears throat> ale bardzo mi się podoba ten case. Jak go zobaczyłam, to pomyślałam, że może jednak <laughs> kupię coś z tego sklepu, bo jednak chciałam coś kupić. I naprawdę, no, bardzo się cieszę. Zawsze zamawiałam case'y z AliExpressu, ale jednak postanowiłam jednak spróbować polskiej produkcji, a naprawdę jest piękny. Tak. Także bardzo dziękuję sklepowi Stylizacja T V. Jeżeli ogląda, jeżeli to oglądacie, to bardzo dziękuję za paczkę, bo jestem przeszczęśliwa i w ogóle, w ogóle to ja jestem po prostu zakochana w tej paczce, bardzo dziękuję. Jest po prostu... Daję łapkę w górę i na pewno wrzucę zdjęcie z moim nowym case'em, także no. Do zobaczenia w kolejnych filmach. No i o, jeszcze chciałam wam pokazać, bo na tym pudełku, żeby, żeby nie było, Made in Poland, tak, to widać się prześwituje, a nie, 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 nie będę lepiej pokazywać. <laughs> Ech, mogę, dzisiaj jest tak gorąco, wy po prostu nie uwierzycie. Byłam z moją mamą na zakupach i po prostu pff, jest okropnie. Jest tak gorąco, że po prostu koszmar. Możecie pisać w komentarzach, jaka jest u was pogoda, czy też tak gorąco, bo u mnie jest masakra. Jak pewnie możecie wiedzieć, mieszkam w Poznaniu i po prostu <sighs> no jest tak gorąco, że strasznie, naprawdę. Więc ja chyba dzisiaj będę siedzieć w domu, bo jak teraz <laughs> przyszłam do domu, to ubrałam sukienkę, bo inaczej to po prostu bym się ugotowała. No, ale nieważne, także bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję sklepowi Stylizacja T V za tą wspaniałą paczuszkę. Naprawdę bardzo dziękuję i case jest prześliczny. Tak on wygląda. Polecam wam zakup, naprawdę trochę się czeka, ale naprawdę warto. Śliczny. No. Więc tak, no, do zobaczenia w kolejnych filmach i pa pa! O, i możecie się, możecie pisać też w komentarzach, czy, czy kupiliście coś z tego sklepu Stylizacja T V. Tak. No. Tak dla ciekawostki chciałabym wiedzieć, czy kupiliście coś z tego sklepu. No, więc do zobaczenia w kolejnych filmach i pa pa!